Hejka kochani, pokażę Wam, jak pracuję nad aranżem do piosenki. E, więc y, będę, biorę na tapetę utwór, który ostatnio widzieliście, usłyszeliście na rolce, gdzie śpiewała Agnieszka Pawełczyk. E, I słuchajcie, tam było dosyć ubogo, bo e, to był tylko taki pilot. E, tam były tylko takie smyki, posłuchajcie. Nic więcej. Ale wymyśliłam, słuchajcie, dodałam takie piękne smyki, które zrobią melodię. Posłuchajcie. I posłuchajcie, jak to brzmi razem. Uwaga. Lepiej. Teraz znów osobno posłuchajcie. Wymyśliłam taki fragment. E, dobra, uwaga. Ach. Ta, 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 ta. I dodaję smyki te, co były. I Agnieszkę. Ale nie wie, że spotkał waleczne serca. Fajnie. Jest już nieźle. Słuchajcie, teraz by wypadało dodać sobie bębny. Na razie yy, zrobimy samą muzę, ok? Mam tutaj pod palcem Big Drums. Uwaga, brzmi to? U, u. O, różne takie, ale myślę, że skorzystam z tego. A też zależy, wiecie, jak mocniej nacisnę, to jest boom. Jak lżej, więc to wszystko zależy, z jakim impetem nacisnę. Uwaga. Coś dobarwimy. Zaczniemy. Ściszymy yy, tutaj i o, uwaga, jedziemy. Coś wymyślimy, żeby było ciekawiej. Uwaga. Aha, bo tu ten klik mi przeszkadza, ale zaraz go wyłączę. Uwaga. Trochę krzywo. Może być? Najpierw takie proste zrobimy. Potem je wyprostujemy.
Zgłaszamy. Trochę chyba inaczej to zrobię. Dobra, słuchajcie, i mamy sobie taki tylko pilot Wam pokazuję. Mamy sobie pliki, ja je tu yy, prostuję, bo mi się trochę krzywo zagrało, ale cóż. I słuchajcie, yy, dodamy jeszcze jakiś efekt, bo one są takie suche. Słyszycie to? O, bez klika. A zrobimy, żeby było bardziej filmowo. Nie wiem, czy Wy to usłyszycie z tej komórki. O, jest taka przestrzeń. I teraz zobaczymy, jak to zabrzmi w całości. Uwaga, włączymy Agnieszkę jeszcze. O matko, ktoś wierci w mieszkaniu. <laughs> Dobra. O. I jedzie Aga.
Jestem szybka, jak światło,
Słyszycie smyki?
nie martwcie się, czarna broda jest sprytny, ale dzisiaj nie przechytrzy mnie.
I teraz fajne smyki, uwaga.
Myślisz, że ujrzymy się czarnej dziury i że nie zbliżymy do niej się. Ale nie wie, że spotkają waleczne serca, które z nim w końcu zmierzą się.
Jakbym se grała na bębnach. Fajnie by było. No i tak to wygląda, więc nad tym dzisiaj pracuję. Dobrego dzionka, kochani. Trzymajcie się, pa.